Cześć, witajcie na kanale Dziennik D R. Dzisiaj jestem troszeczkę przejazdem przez e, tutaj tereny w granicach Kamiennej Góry i natrafiłem na Chełmsko Śląskie. I ten budynek nazywa się Dwunastu Apostołów i to są domy tkaczy. Zachowane w świetnym stanie, można wejść do środka, obejrzeć. Natomiast samo miasteczko Chełmsko z przepięknym rynkiem i arkadami jest po prostu zaskakujące. I powiem Wam, że no taka czarna perła tutaj na Dolnym Śląsku w ogóle wydaje mi się, że nieznana, bo ja też nigdy wcześniej o tym nie słyszałem. A no, niesamowicie atrakcyjne. Tutaj te domy tkaczy, jasne, super. Natomiast samo miasteczko, sam ten rynek, no przecudowny. Zapraszam Was na bardzo krótki spacer, bo ja tutaj mam tylko niecałe pół godziny, więc tylko przebiegłem właściwie przez tą miejscowość, żeby kiedyś jeszcze tutaj wrócić, porobić zdjęcia. Trochę latałem dronem, ale z drona to nie wygląda tak atrakcyjnie. Natomiast tutaj pokazuję Wam kwintesencję tego, co udało mi się zobaczyć. Zapraszam.
Dajcie znać, co myślicie o tym. Ja jestem zachwycony, po prostu jest przepięknie i no oczywiście jakby to było jeszcze bardziej odrestaurowane, no to już w ogóle szalenie fantastyczne miejsce na, na szlaku turystycznym po Dolnym Śląsku. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania i do zobaczenia w następnym vlogu.